A witam serdecznie na kanale Picasso. Dzisiaj odcinek spoilerowy, co nas czeka w następnej promocji. To jest odcinek testowego polskiego. Niestety znowu zostaliśmy potraktowani po macoszemu i nie ma pełnego obrazu tutaj. Nie ma tutaj Black Friday, czyli Czarny Piątek. No i niestety nie ma też kalendarza adwentowego i tak dalej. Czekałem na ten testowy, żeby wam to wszystko zaprezentować, ponieważ na mojej stronce ja już tam te spoilerówki już powrzucałem. Zresztą tam jest też koleżanka, która też ma testowy zagraniczny. Podobno był za darmożkę, nie trzeba było mieć VIP-a, ale to jest tylko szczegół. <laughs> Jakimś cudem po prostu nie miałem dostępu do tego testowego, ale to już mnie to troszeczkę tam nie smuci z tego względu, że przecieki do nas doszły. Będę się musiał posiłkować po prostu tylko i wyłącznie stronkami. Nie będę mógł wam nagrać po prostu z testowego. No cóż, przygotujcie się na następny odcinek po prostu i on będzie najprawdopodobniej dzisiaj wieczorkiem. No a teraz przejdźmy do naszego tutaj tego testowego i co my tutaj mamy? No mamy wycieczkę konną i w tej wycieczce konnej tak, przesunięcie do przodu, to jest taki, zresztą zaraz zobaczycie, to jest ta taka planszówka, gdzie przesuwamy do przodu po prostu nasz pionek, omijając po prostu przeszkody pewnego rodzaju. I teraz tak, przesuń do przodu o wskazaną liczbę kilometrów lub do następnej przeszkody. Pokonaj fokę, pokonaj pień, pokonaj lemingi, pokonaj szczelinę, pokonaj dowolną przeszkodę i zmień trasę. Za użycie każdego zapłacisz żetonami, cena widnieje pod każdą kartą. I żetony możemy poprzez logowanie 5 dziennie, dzięki czemu odniesiemy odwiedziny odwiedzaniu gry 5, jeśli logujesz się przez te 5 dni pod rząd, dzięki wykonywaniu codziennych celów i znajdując je na planszy. No i oczywiście dzięki kuponom. Dotrzyj do ostatniego punktu kontrolnego, a wygrasz boskiego konia. No to jest chyba nordycki jakiś. W każdym razie przynajmniej stawką jest koń. Tutaj pod tym względem jest fajnie. W trakcie wydarzenia możesz znaleźć fragmenty boskiego konia Merry Christmas w złotych runach. Nie wiem, czy będzie dostępny ten Merry Christmas. Gdzie będziemy próbować go zobaczyć, co on daje, co i jak. Możemy go w złotych runach zdobyć.
2. Do tego jeszcze mamy w kalendarzu, który już wam pokazywałem w poprzednim spoilerze. Ostatni podobno jest konik boski. Mamy go na Facebooku. Proszę zajrzyjcie na tą stronę, grupę facebookową. No i tutaj ten Merry Christmas możemy sobie, aha, te podkowy mamy po 25, 100, 300 oraz 50 km. No i zagrajmy teraz. Tutaj mamy po prostu, ja już zacząłem, ale no myślałem, że po prostu będziemy mogli coś zrobić, nie? I tam 14 tych kilometrów. O, foka, dobra. Fokę. Przodu. A to będziemy tracić. Omińmy sobie, bo przy okazji kupimy jednego. Już? O. A dobra. A teraz mi przyszła to. Tak to bym sobie zbierał i zbierał teraz. I dojdziemy do końca. Grizzliego sobie weźmiemy, tak? Dobra, weźmiemy sobie Grizzliego. Teraz pyk. Mamy kartę, lecimy dalej. A co to za problem? Kłody nie ominiemy, tak? No dobra. Kłodę trzeba w ten sposób ominąć i tak sobie idziemy. Jeszcze mamy 5, także dużo nie mamy. Mamy jedną fokę, to użyjemy foki. A kłody już nie ominiemy niestety. No i co? I mamy jeszcze, no dobra. No dobra. A już nie mamy, dobra. W każdym razie na tym to polega. Zdobywamy sobie tutaj te wszystkie rzeczy. Jak będziecie chcieli, napiszecie mi w komentarzu, żebym przeszedł całość, no to przejdę i zobaczę, jakie tam są nagrody. W każdym razie tutaj jeszcze drama jakaś, dowiedz się więcej. Od 12 listopada możesz sobie przejść bramę, odkrywając nowe szlaki wędrowne. Możesz pośród 5 boskich szlaków metę tego szlaku, aby zdobyć upragnione boskiego konia. No tak.
Czyli trzeba by tu pozdobywać to. No dobra, no to zobaczmy jeszcze, co to w ogóle za ten za boski, nie? To jest mityczny, koń mityczny, aha, czyli nie jest to z nordyckich, tylko mityczny. Dzięki niemu dostaniesz rabat w wysokości 10% do usługi weterynaryjnej po pokryciu klaczy. Nie może być łączone z innymi ofertami. 10% naprawdę, a żeście się wesili. Naprawdę. Cycki mnie bolą po prostu, jak dostaję takie konie, kurczę, do niczego. No, jedyne co jest w nim dobrego, że można pokryć innego konia hrafn, gdzie po prostu klacz możemy pokryć tym konikiem, jeżeli jest w naszym gospodarstwie oczywiście. No i wtedy mamy następnego hraf. Tylko dlatego jest potrzebny, po to jest tylko ten boski potrzebny, żeby tego źrebaka dostać, bo przez pokrywanie innych. Sprawdzimy, czy da się to po prostu wystawić. Tak jak da się ten to pogadać z kimś, niż dymać, kurczę, przez całą tą promocję, prawda? Chociaż no, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby i przypuszczam, że każdy z nas dostanie tego konia, jak przejdzie, bo to nie będzie dosyć trudne, żeby zdobyć tego konika za darmożkę. Natomiast no, powiem szczerze, no to jest następny koń z kategorii z dupy, no. Mieliśmy fajny pomysł, żeby mieć ten bank zbożowy, to nam go ukrócili, tak? Mieliśmy praktycznie za darmo pokrycia. Natomiast teraz łachę nam dają, że nam dadzą 10%. Słuchajcie, i to jeszcze nie można łączyć, jak macie 2, 3 takie koniki. Nie będziecie, tylko 10%. Że wiecie co, to jest takie, wiecie, z łachy na uciechę, nie? Takie, a dajcie mi spokój, proszę. Ja w ogóle ten testowy to jest taki z dupy, że kurczę, naprawdę aż mi się ziemniaki gniją. No kurczę, jak można dać tylko obciętą promocję, no. I oni tak nas kupują po prostu. Na zagranicznym macie kalendarze, macie Black Friday. Ja muszę, kurczę, tutaj posiłkować jakimiś pierdołami, za przeproszeniem. Przepraszam, że to jest normalnie szlak trafia po prostu. A to nam dają? Dają nam stronkę, kurczę, na której możemy sobie o Black Friday'u po prostu poczytać od OW, kurczę, co nam skapnie, kurczę, za przeproszeniem, takie ścieki, że głowa boli. No ale no cóż, no trudno się mówi, zrobię wam jeszcze odnośnie tego Black Friday'a, dzisiaj jeszcze siądę, czekałem po prostu, aż na testowym coś dadzą może albo coś, żeby to fajnie miało oprawę i tak dalej, a nie takie ścieki po prostu takie po prostu tutaj dawać, bo Na grupie facebookowej już od dawna są te wiadomości, no ale chciałem po prostu wam nagrać z testowego, jak to działa, w jaki sposób to będzie robione i tak dalej. No niestety nie jestem w stanie wam tego zrobić, umożliwić, bardzo mi przykro z tego powodu. Naprawdę żałuję, że po prostu, że w tym momencie nie mogę wam tego podrzucić. No cóż, tak bywa. No to zobaczmy, co w tym złotym runie. Mamy tego Merry Christmas. Co ten Merry Christmas daje? Daje sowę i promień Heliosa i zestaw elficki. No pięknie. Tylko 20 dnia każdego miesiąca, za każdym razem, gdy pogłaszczesz swojego konia, otrzymasz prezent. Kliknij tutaj, aby otrzymać. W grudniu 200 kuponów, no to raz w grudniu się dostaje 200 kuponów, a w innych to będziecie mieli sowę, promienie Heliosa albo zestaw elficki. Także no, ciekawy konik, ale czy on warty będzie dużych nakładów pieniężnych? No to raczej nie. No wiecie, w runie jednak trudno się zdobywa. Tak, 4 te złote runa, może się uda. Tylko że w Złotym Runie jest fajne to, że możecie wybierać sobie po prostu nagrody. No i 10 fragmentów. No dupy nie urywa, no ale no <laughs> to możecie dostać fragmenty z planszówki, nie? O jeden, no to dobra. Żeby no 17 tym razem było. Czyli tak, niezależnie od to po prostu tak, trójeczka. I wiecie, no dobra, na testowym robię, <laughs> dobra, super. W każdym razie 14, no to niezależnie jakie dostajecie nagrody, te kawałki są takie dodatkowe, powiedzmy różnie przylosowo wrzucone w pewnym przedziale. No i 18 się trafiło. Ale jak widzicie, żeby dostać tego Merry Christmas to nie bardzo, także zresztą no nie będzie nam dane nawet dostać tego prezentu, z tego względu, że no, do 21, no i 25 już minął, nie? <laughs> Także już za miesiąc dopiero, tak? Tak, może dostaniemy jakiś prezencik, tak? No w każdym razie jest jak jest. No, mówię, jakby to był za darmo, jakiś tam z jakiejś promocji, gdzie możemy też dostać, no to fantastyczne, ale tak, żeby Żeby po prostu jego zdobywać. Zobaczcie, ile to trzeba, kurde, tego naklepać. To jest strasznie drogi koń i strasznie nieopłacalny. 200 kuponów na rok. Pamiętajcie, 200 kuponów na rok. Zobaczcie, 200 to wy w jednym runie wydajecie. W jednym runie wydajecie 200 kuponów na rok, kurczę, to zobaczcie, ile trzeba tutaj włożyć, ile lat on się będzie zwracał. Patrzcie też ekonomicznie, ja wiem, że on jest fajny, jak macie kasę, to ja tam nie mam dla was żadnych tam, że macie tego nie robić, bo to jest zło, zło. Nie, po prostu ja patrzę ze względów ekonomicznych, po prostu to jest gra ekonomiczna, więc przede wszystkim ekonomiczna, więc pod względem ekonomicznym wam to staram się zaproponować. No ale no <laughs> wydawać tyle kuponów, no to sami sobie ocencie w tym momencie. Do usłyszenia, proszę o lajki, proszę o suby i <laughs> no muszę trochę pożebrać. No jeżeli możecie po prostu kupować jakieś moje koniki na Black Friday, bo tym będę stawiał sporo ząbkami, to bardzo proszę, no zazwyczaj wystawiam koniki z ząbkami albo z wysokim PG na rynku, raczej staram się jak najwyższym. Niektóre są fajne do hodowli, niektóre nie, ale jak możecie kupować moje koniki, to bym bardzo był wam wdzięczny. <laughs> Po prostu no, jest to gra ekonomiczna i biznes jest biznes. <laughs> Super. No, trzymajcie się, powodzonka i mam nadzieję, że będę mógł nakręcić następny odcinek. Napiszcie, czy w ogóle chcecie taki jak spoilerowy, jak zdobywamy po prostu te wszystkie boskie. Może uda się tą boską bramę otworzyć i tak dalej. Napiszcie w komentarzu, dajcie serduszka, dajcie lajki. Do usłyszenia, do następnego razu.